Siemanko, z tej strony Maga. Zapraszam Was dziś na losowanie tej oto emeczki z ostatniego filmiku. Jest naprawdę świetna, więc życzę powodzenia. Tylko sprawdzimy jeszcze y, spod filmiku, ile jest łapek. Czekajcie, bo coś się... A jest osiem komentarzy. A gdzie są łapki? A i dziewięć łapek, okej. osiem komentarzy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć jest. Sześć. Raz jeden podjąłem. A, jeszcze, a, okej, odpowiadam Tomkowi. Dobra, więc z tego filmiku losujemy, zobaczymy. Wszystko jest pisane, więc startujemy. Życzę Wam powodzenia. Lecimy. Kto to będzie? Kto to będzie? Kto to będzie? I proszę bardzo, zakręcony Iguś, gratulacje. Odezwij się pod tym filmikiem z trade'em, a skina ci wyślę. Gratulacje jeszcze raz i nara.